Cześć, witajcie, ja jestem Aron BlooTV, a wy oglądacie w sumie taki specjal na dziesięć tysięcy subskrypcji. Mówię taki niby specjal, bo to nie jest do końca specjal, bardziej odcinek, w którym wam powiem, co dla was zaplanowałem z okazji tego specjala. Powiedzmy, zacznijmy od razu, że bardzo wam chciałem podziękować za wszystkie wasze miłe komentarze, porady także, e, dotyczące gier, za wszystkie łapki w górę, no i subskrypcje. Dzięki wam mam już dziesięć tysięcy ponad, e, subskrypcji, co jest bardzo dobrym wynikiem. Tak jak mówiłem, założyłem ten kanał w dwa tysiące dwunastym roku, no i nigdy się nie spodziewałem, że aż tak, <laughs> aż tak was dużo będzie i że to będzie aż taki wielki sukces. Także dziękuję wam bardzo. To wy tworzycie ten kanał, ja jestem tylko twórcą, który robi te wszystkie filmy dla was. Bez was by tego kanału nie było, także bardzo wam za to wszystko dziękuję. Yy, powiedzmy, przejdźmy teraz do pierwszej atrakcji. Pierwszą taką rzeczą, którą w tym filmiku wam zapowiem, to jest Q and A. E, Jak zawsze, kiedy mam jakiś specjal, zapowiadam Q and A, także w tym fi-, pod tym filmem spokojnie za-, zadawajcie pytania. Ja za jakieś dwa tygodnie, jak się pouzbiera trochę tych pytań, to nagram takie Q and A, na które na te pyta-, w których, znaczy w te, nagram Q and A, w którym odpowiem na te pytania. Mam tylko prośbę, że maksymalnie trzy pytania na osobę, bo chcę odpowiedzieć na większość pytań jakby każdego z was, a nie, że na przykład jedna osoba mi zada, nie wiem, z dziewięć pytań. Ja rozumiem, że jesteście ciekawi, ale jak macie tak tyle, tyle mnóstwo pytań, możecie zawsze napisać do mnie, e, na mojej stronie Aron BlooTV na Facebooku. Ja tam ch-, zawsze odpowiem na jakieś wasze wątpliwości czy pytania, a generalnie to po prostu tak maks trzy pytania na osobę i byłbym wdzięczny. Kolejną rzeczą, y, jest, y, zapowiedź, y, chciałem wam zapowiedzieć live'a z Battlefronta, bo wielu z was prosiło mnie o odcinek na żywo z gry Star Wars Battlefront. Yy, także w ten piątek o godzinie osiemnastej będzie live, który będzie prawdopodobnie trwał tak do dziewiętnastej trzydzieści, może do dwudziestej. Także mówię wam to teraz, żeby było was jak najwięcej. Oczywiście kiedy film się skończy, w sensie transmisja się skończy, film będzie offline, ale po prostu zaczekam, aż się przetworzy do H D i wtedy normalnie go opublikuję, także jeżeli nie masz akurat czasu, żeby obejrzeć ten film, to no możecie po prostu obejrzeć sobie go później, prawda? Nie ma pośpiechu. Zawsze możecie go sobie już obejrzeć normalnie, jak będzie jako standardowy film na YouTubie. To tak wam chciałem powiedzieć. I teraz przejdźmy do kolejnej rzeczy. Kolejną rzeczą jest właściwie taki film właśnie ten z okazji dziesięciu tysięcy subskrypcji. To będzie taki specjal dzielony na trzy odcinki. Tak jak was, tak jak mnie prosiliście, byliście bardzo ciekawi mojej kolekcji Lego, a jest tego naprawdę sporo, dlatego żeby nie nagrywać długiego materiału, nagram, podzielę to na trzy filmy. E, dlatego takim specjalem z okazji dziesięciu tysięcy subskrypcji będzie moja kolekcja Lego. E, w tych trzech filmach pokażę wam większość moich wszystkich tam pojazdów, figurek, e, całą moją szafę taką Lego, figurki moje i różne budowle, które są na półkach. Także mam nadzieję, że wam też to się spodoba. Nagram też w sumie, mogę nagrać, jeżeli chcecie, piszcie mi w komentarzach, mogę nagrać poradnik, jak ja nagrywam na YouTubie, czym nagrywam, bo często mnie pytacie, czym nagrywam. Nie nagrywam share e, tą aplikacją na PlayStation cztery, nagrywam nagrywarką AverMedia Game Capture H D dwa i mogę kiedyś nagrać film, jeżeli będziecie chcieli, pokażę wam swoje stanowisko, cały mój sprzęt, w sensie PlayStation, słuchawki, e, omówię, jak to generalnie działa, jak się nagrywa, jeżeli będzie was to interesować. I przejdźmy teraz do kolejnej rzeczy. Kolejną rzeczą jest Lego Marvel Super Heroes dwa. Słyszałem już o tym od was i też na grupie mi umieściliście. Dziękuję wam za informację. Tak, wyszedł już teaser trailer z Lego Marvel Super Heroes. Pełny trailer będzie bodajże dostępny dwudziestego trzeciego maja, albo troszkę później, ale na pewno w maju to będzie pełny trailer. Jest to sequel tej bardzo udanej części Lego Marvel Super Heroes, która wyszła bodajże w dwa tysiące dwunastym roku, ale nie jestem do końca jeszcze pewien.
Też ona jest dostępna na komputery, Xboxy trzysta sześćdziesiąt, P C-ty, e, P S trzy, na wszystkie w sumie platformy, więc jeżeli nie graliście w Lego Marvel Super Heroes jeden, to ja też bardzo wam polecam. Sam grałem w tą część i bardzo mi się podobała, bo właśnie co tą grę wyróżnia, to to, że ona nie ma takiej fabuły bazowanej na filmach, tak jak na przykład Lego Marvel Avengers. To było fajne, ale wszystko było takie przewidywalne, to wszystko było bazowane albo na Avengers, y, Czas Ultrona, albo na Thorze, na, na Iron Manie, na jakichś filmach, a Lego Marvel Super Heroes miał swoją własną fabułę, w której występowało dużo, bardzo dużo klasycznych też postaci. Y, były też te misje dodatkowe Deadpoola, y, i to bardzo wszystko było fajne, także z niecierpliwością czekam na tą grę. Ona wychodzi dwudziestego trzeciego listopada tego roku, także spodziewajcie się pełnej serii na kanale, unboxingu gry, serii Zagrajmy w, wszystkich dodatków, no i przejścia gry na sto procent. No a, no i ten, a Lego City Tajny Agent oczywiście będę dalej teraz nagrywał. Planuję także live streamy z przechodzenia misji y, głównych na sto procent, jeżeli mi się to oczywiście uda, bo też to jest fajny pomysł na live'a, bo tak jak wam kiedyś mówiłem, nie chcę nagrywać na live'ie po prostu zwiedzania, bo po prostu temu nie ufam, wiecie, nagle nie wiem, co się stanie z internetem, coś się przerwie, yy, nie wiem, a ja nie mam żadnej kopii zapasowej tego save'a mojego i wiecie, nie chcę, żeby no nic się utra-, nie chcę utracić żadnych jakby rzeczy, tak? Chcę wam pokazać przejście tej gry od początku do końca, dlatego wolę to nagrywać moją nagrywarką, będziecie mieli w lepszej jakości, na spokojnie, a jako jakby filmy na żywo będę robił te misje, no i też Battlefronta, ewentualnie Overwatcha, generalnie z multi rzeczy. I też będę zapowiadał takie streamy, jeżeli chcecie. Mamy, no i teraz łapcie oczywiście ten teaser trailer, zaraz wam się pojawi na filmie. Okej, na koniec jeszcze, co bym chciał wam powiedzieć. Konkursu na razie żadnego nie będzie, w sensie myślę, że jako taka, taka fajna rzecz to będą właśnie te filmy z mojej kolekcji Lego. Jeżeli chodzi o informacje bieżące, dalej będą pojawiały się filmy z Lego City Tajny Agent, Zwiedzanie Miasta. Będą także te live'y z Battlefronta czy właśnie z przechodzenia misji. Gra Snake Pass, którą zacząłem nagrywać, to jest taka krótka platformówka i ją też ruszę na pewno.
Też postaram się w wolnym czasie ją skończyć. Skylanders Imaginators zostały mi ostatnie dwa filmy, także też postaram się to nagrać i wrzucić. Wiem, że obiecywałem, że to będzie wcześniej, jakoś nie miałem czasu, ale skończę na pewno tą grę i za Superchargers też się zabiorę, żeby to skończyć. Z Lego Worlds to będą dalej po prostu odcinki normalnie, bo to jest taka w sumie luźna seria, bez żadnej spiny, więc mm, też dziękuję wam za te wszystkie galaktyczne koordynaty. Też oczywiście będę każdego widza pozdrawiał, który e, te koordynaty daje. To w sumie, jeśli chodzi o takie informacje bieżące, co będę nagrywał, no to tyle. A właśnie, Lego Dimensions, tak? Pytaliście cały czas o tą grę. Wiem, że wyszły figurki, wiem, że wyszły kolejne te rzeczy, wszystkie teampaki, fanpaki. Tylko musicie sobie też zdać z tego sprawę, że ja nie jestem jakimś milionerem. Ja też mam swoje jakby potrzeby, inne rzeczy, kupuję, nie wiem, też jakieś gry, dodatki. Nie stać mnie na kupowanie wszystkich tych figurek. Ja wiem, że jakby nagrałem całą podstawkę i tak dalej, tylko na razie jakoś nie planuję kontynuować tej serii, bo to jest naprawdę droga zabawa, żeby kupować tak wszystkie światy. No może, nie wiem, kiedyś kupię sobie, nie wiem, jeden, dwa światy, coś tam jeszcze będzie, ale to nie będzie na pewno seria na sto procent, wybaczcie, to musiałbym wydać mega dużo pieniędzy. Jeśli chodzi o jeszcze gry właśnie w dwa tysiące siedemnastym roku, to na pewno Star Wars Battlefront dwa, który wychodzi w listopadzie, spodziewajcie się u mnie serii, także Lego Marvel Super Heroes dwa. Eee, Także na razie to tyle. Mam nadzieję, że ten film się Wam podobał, yy, i że będziecie też czekać na, yy, na te właśnie filmy z mojej kolekcji Lego. Zobaczymy jeszcze, kiedy to będzie, bo dzisiaj jest środa. Też mam trochę jeszcze na głowie, więc postaram się to jakoś wrzucić w wolnym czasie, zmontować, żebyście to mieli. Yy, tak jak mówiłem, Q and A będzie za dwa tygodnie. Star Wars Battlefront będzie w piątek o osiemnastej do dziewiętnastej trzydzieści albo dwudziestej. E, także zapraszam wszystkich chętnych na mojego live'a. Jeżeli ten film się Wam podobał, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, e, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i do zobaczenia w tych odcinkach specjalnych i oczywiście na live'ie. Cześć!